Siema elo, jestem Klanta dziesięć i dzisiaj będziemy nagrywać Robloxa, e, a dokładniej tryb, e, który nazywa się Cursed Islands, co po przetłumaczeniu na polski oznacza nawiedzone wyspy. No i, i w pewnym sensie ma to znaczenie, y, w pewnym sensie to ta nazwa y, no, pasuje do tej gry, ponieważ y, pojawiamy się na wyspach takich jak tutaj widzicie, akurat to jest y, rozpoczęta już gierka, y, więc tutaj paru wysep, y, parunastu wysep nie ma, y, ale y, respi-, y, respimy się na wyspach y, i są różne takie przeciwności losu, że tak powiem. No i musimy unikać tych przeciwności losu i uważać, żeby... No i ogólnie przetrwać. Może tak powiem. Więc yy, zaraz powinna się ta gierka skończyć. Yy, zostały dwie osoby. Więc zaraz to będzie koniec tej gierki i będzie następna. I będę mógł wam pokazać. No na razie czekamy, jesteśmy w lobby, więc y, mogę zbierać takie owocki, które mi dają walutę w tej grze. O, właśnie skończyła się runda i, be-, i będzie kolejna. Okej, więc lecimy z następną gierą. No, zaraz wam pokażę. Ogólnie nad paskiem mojego expa pewnie zauważyliście takie butki. To, to ogólnie są takie specjalne buty, że jak ich użyję, to mam różne moce. Te czerwone dają bodajże skakanie wyższe, wyższe skakanie, żółte przyspieszenie. O, tam jakiś typ poleciał do U F O, więc trzeba uważać. A te niebieskie dają ogólnie zmniejszoną grawitację, nie? Czyli że się dłużej jest w powietrzu i tak dalej. No trzeba uważać... <clears throat> Oj, przepraszam, no, chrypkę mam. E, trzeba uważać na tego typa, bo on może laserem wrzucać do wody i zabijać ogólnie innych.
E, tym promieniem, więc o, okej. Trzeba przed nim pouciekać, nie? Żeby, bo to się może słabo skończyć, jeżeli nas złapie w ten laser, bo jeżeli dłużej nas przytrzyma w tym laserze, zaczyna nam zadawać obrażenia, a ten a, albo po prostu może tak nas przerzucać, jak jest ta woda właśnie, co teraz widzicie, to może nas do wody wrzucić, a jak się jest w wodzie, to ona bije obrażenia, nie? Zabije po prostu. Więc y, dlatego tutaj na górze, nie wiem czy widzicie, czas, e, o, teraz jest taki czasomierz czerwony i jak dochodzi do zera, to się zaczyna woda podnosić, nie? Jak się wejdzie do wody, jak już będzie na samej górze, jakby, wiecie o co chodzi, to ten, to ona zadaje obrażenia, bo na, o, teraz mogę już sobie do niej wejść, nie? Bo się obniżył jej poziom i mogę normalnie do niej wejść. To ktoś ma gorącego ziemniaka, a teraz już nie ma, bo nie żyje. Okej, zdążyłem. W ogóle te trampoliny są fajne, bo jak coś się starzy, zdarzy, że na przykład jest tutaj, załóżmy, te takie macki ośmiornicy, które zabierają tą wyspę pod wodę, to można się odbić na inną wyspę. Akurat tutaj w tym przypadku nie wiem, czy by mi się to udało, bo jest daleko od innej wyspy. No ale w razie czego mam, o, takie macki ośmiornicy jak tam widzicie. Widzieliście, bo już znikły pod wodą. No i znowu ktoś będzie miał U F O. Ojo, trzeba uciekać. Ale może, może gdzieś tu ucieknę, tak żeby mieć jakąś wyspę obok. W razie czego. No ten statek U F O jest kozacki. Spróbuję w, w tym odcinku dorwać taki, bo przydatny jest do ekspienia. Bo jak się zabija graczy innych, to się dostaje expa. Tam jest U F O, tam jest U F O. Dawaj, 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 dawaj. No nie, typ wykorzystał budki przyspieszające. A, uciekać! O! Zdążyłem. Uff. O nie, mam gorącego ziemniaka. Świetnie. Dzięki. Dzięki za przytrzymanie. Haha, jaki głupek. Wziął ten. Y, wziął. Wziął dziewczynę z gorącym ziemniakiem i mu wy, i ten ziemniak wybuchł i zabił tę dziewczynę i jego. Ale szkoda, że ten statek już mi się skończył. Niestety. Smutek. No ale cóż, w ogóle tutaj ja przygotowuję z Ze skrzynek opening, to może w następnym którymś odcinku będzie. Już mam dwie y, częste i dwie nieczęste, nie? Więc, więc spoko jest. Więc możliwe, że, że będzie odcineczek z openingu, bo z tych skrzynek można dorwać różne rzeczy. Na przykład tutaj y, taką emotkę dorwałem jakiś czas temu. I sobie odbijam główkę. O, ta klatka. Hej, śmieszne połączenie. Trampolina i klatka, nie? O nie, o nie. Nie. Chciałem wskoczyć na krawędź tej klatki, ale coś mi nie pykło. No trudno. Typie, co mnie spychasz? Przytrzymaj, proszę. Przytrzymaj! Dzięki! Aha, fajnie, że wskoczyłem do wody i się zabiłem. Uwielbiam to. No i tamta dziewczyna wygra mecz, no. O, fajnie. Ja będę ją chyba nazywał często skrzynia po prostu, bo po angielsku to jest... O! Jej, dostałem częstą skrzynię, teleport i jakiś token. Nie wiem, co to jest za token. Jakiś śmieszny token, ale nie wiem, co on robi, więc X D. Jak wiecie, co robi ten token, to możecie mi napisać w komentarzach. Będzie mi miło. No, bo dostałem, no, dostałem, nas-, osiągnąłem następny level i po prostu dostałem to coś. Ojej, czemu mi się tele budki antygrawitacyjne podmieniły na teleport? Czemu tak? O, teraz jest ok. Bo te buty gw-, grawitacyjne jednak się przydają. Ja na razie ich nie używam, bo nie chcę, bo nie chcę ich zmarnować, nie? Nie, nie, typie, nie skacz! Proszę cię, nie skacz. No jakiś podły typ normalnie, nie? Dobra, ja stąd uciekam, bo ten typ jest niebezpieczny. Okej, mam nadzieję, że ten wulkan mnie tu nie wysadzi, właśnie o tym mówię. Zniknij, wulkanie, no. Uff. Hech, i tam się pojawi, pozdro sześćset normalnie, nie? A, ten tele, tutaj ogólnie jest taki kociołek, ten kociołek tutaj to jest teleporter, nie? I ogólnie sorry za te przerwy, które miałem, bo tam ostatnio yy, pewnie te, no teraz to ten odcinek jest najnowszy, ale o Jezus.
Ale jak nagrywałem ten... Ojo. Ohoho! Ale fuck. Jak nagrywałem ten odcinek, to poprzedni od-, odcinek przed tym odcinkiem wrzuciłem miesiąc temu, więc sorry za tą przerwę i, te, i to będzie ten odcinek. No i też się postaram na czas tych wakacji, yy, na czas tych wakacji postaram się co tydzień coś wrzucać. Zobaczymy, może jeszcze w tym tygodniu coś wrzucę, ale nie obiecuję. Ale nie obiecuję, nie, bo nie wiem, jak z czasem będzie. No ale ten odcinek myślę, że będzie na kanale. W sumie jeżeli go oglądacie, to znaczy, że jest na kanale, tak nieważne, no. Mm. Fajnie, jakbym jeszcze, jakby mi się udało dorwać U F O, żebym wam pokazał. W sumie tam na, na chwilę wcześniej dorwałem U F O, ale niestety na krótko. Więc no, albo jakby mieczyk dorwał. Serio, wulkan. W ogóle ten typ tutaj obok mnie, co przed chwilą umarł, ma najgorzej, bo lód i ogień to jest najgorsze połączenie, ym, dlatego że ym, dlatego, że lód cię jakby spycha y, na brzegi wyspy, a ogień, no tak jak się domyślacie, też zabija, nie? Wygrałem? Wygrałem! X D. Dostałem częstą skrzynię, exp, diamenciorki. Ej, tu coś napisane jest. Build by E trzy D X D. Dobra, myślę, że jeszcze jedna rundzioszka i to będzie tyle z odcinka. No, kurde, może wam jeszcze pokażę jakieś budki. Ogólnie tu mam jeszcze jeden spaceship, ale nie chciałbym go używać, bo no to jednak mam tylko jednego, żeby kupić więcej trzeba go za Robuxy kupować, a no, a więc ja go chcę u-, używać tylko jak będzie taka potrzeba. Nie, nagło, że tak powiem. No chyba, że jakiś odcinek zrobię jeden, nie, to wtedy się, że zrobię jakiś specjalny odcinek z tej okazji, że pokazuję, jak lata ten ten. Jeżeli wcześniej nie będzie takiego normalnego. O, tam jest miecz.
Dawaj potem miecz. Dawaj potem... Ojej. Ojo. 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 Nie, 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 nie. Nie idź do mnie, typie. Nie idź do mnie. Nie idź do mnie. Proszę, nie idź do mnie. Proszę, nie idź. Proszę tu. Proszę nie tu. Dobra. S. X D Tornado. Pozdro sześćset. O Jezus, ten, ten typ jest agresywny. O, tam w ogóle mam piękny pomnik, nie? Jak wygorywam. X D. Nie no, to jest pomnik z poprzedniej rundy. Siup. Jezu, ale to tornado jest piękne. Dobra, chyba zaraz będzie to koniec odcinka. Może za dużo się nie wydarzyło, ale no przynajmniej wrzuć-, ale przynajmniej jest. Mam nadzieję, że zostawisz łapeczkę w górę, bo to przyjemne jest jednak i motywuje do działania. Przyjemnie też by było, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to żebyś kliknął na ten czerwony przycisk z napisem subskrybuj albo subscribe, w zależności od jakiej wersji językowej masz YouTube'a. No i żeby dostawać powiadomienia, to polecam kliknąć taki dzwoneczek przy tym przycisku subscribe. No i dobrze. Bardzo fa-, bardzo przyjemnie mi się nagrywa odcinki. No i mam nadzieję, że wam się przyjemnie ogląda. No dobra, no to <laughs> no to cześć!